Alert R C B to specjalny system, który w nadzwyczajnych sytuacjach, gdy zagrożone jest życie lub zdrowie Polaków, wysyła stosowne ostrzeżenia.
Uwaga! Alert R C B. W związku z operacją neutralizacji obiektów, które naruszyły granice R P, do odbiorców na terenie województw lubelskiego, podkarpackiego oraz podlaskiego wysłano alert R C B o treści. Uwaga! W związku z operacją neutralizacji obiektów, które naruszyły granice R P, informuj służby o dronach lub miejscach ich upadku. Zachowaj spokój.
Niestety, w związku z nalotem dronów na terytorium naszego kraju system zawiódł. Atak rozpoczął się wczoraj w nocy i zakończył się dziś w godzinach porannych. W tamtym momencie Polacy nie byli świadomi zagrożenia. Do sytuacji odniosła się rzecznik Ministerstwa Spraw Wewnętrznych.
Myślę, że taki komunikat u części mieszkańców, obywateli Polski spowodowałby kompletną panikę i reakcję na wyrost pod wpływem emocji.
Tłumaczenia Ministerstwa Spraw Wewnętrznych dosłownie wołają o pomstę do nieba, o czym świadczy sytuacja, która miała miejsce w miejscowości Wyryki, gdzie rosyjski dron uderzył w budynek mieszkalny. Na szczęście nikt nie zginął, ale relacja jednej z mieszkanek powinna skłonić rząd do refleksji.
Wyszłam na balkon i z balkonu leciał myśliwiec i później był taki duży odgłos, takie jakby światło się zapaliło i wybuch.
Na szczęście kobieta nie ucierpiała, choć ewentualne odłamki mogłyby stanowić poważne zagrożenie dla jej życia i zdrowia. Takie sytuacje pokazują, że społeczeństwo musi być świadome realnych niebezpieczeństw i chyba po to właśnie istnieje system R C B. Rządowe Centrum Bezpieczeństwa zdecydowanie musi poprawić czas reakcji. S M S-y z alertem R C B docierały do Polaków z ogromnym opóźnieniem. Mój otrzymałem o godzinie dziewiątej piętnaście. Spóźnionych alertów było więcej. Docierały nawet w okolicach południa. Jak widać, rząd ma wiele do poprawy w zakresie wczesnego ostrzegania. Przykładem dla Polski może być doświadczona wojną Ukraina. Podczas ataku powietrznego obywatel tego państwa.
Nie tylko na ten telefon dostaje powiadomienie, ale także sam telefon y, przez długi czas wibruje i ostrzega. Tak jakby ktoś do ciebie dzwonił. Kolejna sprawa to w audycjach radiowych, wszystkie audycje są przerywane i są podawane komunikaty.
Nalot dronów na Polskę powinien być cenną lekcją dla przedstawicieli władzy. Odpowiedzialna polityka bezpieczeństwa polega na skutecznym informowaniu o nadchodzących niebezpieczeństwach. Społeczeństwo powinno być bardzo dobrze poinformowane, aby nie ulegać niesprawdzonym wiadomościom i wiedzieć, jak się zachować w sytuacji zagrożenia.